Witam wszystkich. Dzisiaj jeszcze uprawa na takim polu. Tu było orane w tamtym roku, ale dość wcześnie. Tak naprawdę tu kiedyś była pszenica, później był ugór. No i zostało to tak. Zastanawiałem się, czy to orać, ale jeszcze raz, ale chyba nie ma sensu. Trzeba to ruszyć na dwa razy. Tutaj tak naprawdę większe te kępki to są samosiewy pszenicy. No, szkoda, że nie jest cała taka. Tu były i nawozy rozsiewane. Gdzieś tam było założenie, że miał być rzepak, ale nie wyszło. Tak działamy. No i tak, udało się zrobić. Znaczy na razie przejechałem to raz. Niech te chwasty trochę powiędną. Tutaj, o, tu przejechałem dwa razy. Wydaje mi się, że to nie ma sensu. Ziemia zrobi się taka puszysta. Później tu rozrzucę nawóz, przejadę jeszcze raz. No i zobaczymy, posieję pszenicę. Zobaczymy, co z tego będzie. No niestety, taki sprzęt mam, takim trzeba robić.
Wiadomo, że przydałby się lepszy traktor, lepszy agregat. Może kiedyś do tego agregatu zmienię pazurki na te zęby, na te lepsze pazurki. Ale na tą chwilę działamy tym, co mamy. Pozdrawiam i zapraszam do oglądania kolejnych filmów.